Witam, witam. It's third of July. Um, I'm still on my holidays in Greece, but it's time to talk about new hero of the month, Sini. Um, but before we start, hit the like button, and if you're new on the channel, don't forget to subscribe. Let's dive in and see if she's good. Sini is an ice faction wizard. If you give her emblems, she will have chance to deal extra damage for each active buff the enemies have. She's a part of Legends twenty twenty-four family, so in future this will give her a bonus. She also has two passives. This character has innate resistance against status ailments that block special skills. That's pretty cool one. So she's immune to mindless attack, mindless heal, silence, and hunter's mark from heroes like, um, Starlass or Xandrella. And second passive, this character gets plus thirty percent attack for three turns when their mana is reduced. Okay, but it's not perfect one, because her mana still can be reduced, and we could say, okay, but she will get, um, attack buff. Yeah, but if you don't have tiles on the board to make another match and take advantage on from this, um, attack buff, that means nothing. So bit niche, but it's better than nothing. She has ten forty on attack, nine forty-seven on defense, and fifteen forty-seven on, uh, H P. Pretty good stats, um, and of course she's an offensive hero, so if you want to give her emblems, you should go full attack. Um, with right build, here it's not optimal. With right build, she can reach nearly sixteen hundred um, attack. That's really good. And as a secondary, uh, stat, I would probably pick defense. And she starts each battle with special boost, uh, that deals plus thirty percent more damage from special skills. Cool, but only for special skills. So you need to launch her in these six turns to take advantage from this boost. But it's okay. Uh, mana speed is average, so she needs ten tiles to go off. Um, with plus twelve percent mana generation, uh, you go down to nine, and that's important. So Legendary Troop gives eleven percent. So remember to give her a mana node on talent tree. Her Conjure the Azure Spirit deals two hundred fifty percent damage to all enemies, alters the power of all ice shields on the board. When an attacking hero casts the special, the shields become enhanced with plus fifty-four percent attack. When a defending hero casts the special, the shields become weakened with minus forty-seven percent attack.
Deals extra damage against fire, and Elemental Link gives all ice allies plus five percent dodge chance for six turns. This effect can't be dispelled. Okay, so let's break it down. Deals two hundred fifty percent damage to all enemies. Okay, A O E hero, um, two hundred fifty percent with her high attack stat and maybe even special boost is pretty cool. Uh, so she will de- deal like six hundred damage probably. Um, so yeah, that's alright. Alters the power of all ice shields on the board. When an attack attacking hero casts a special, the shields become enhanced with plus fifty-four percent attack. Um, so that's the similar effect to Porthos or Jot. Um, and on attack, that's amazing. Um, when a defending hero casts a special, the shields become weakened with minus forty-seven percent attack. Okay, that's pretty cool. So if you would set, for example, Red Tongue, and your opponent will use Ice Heroes, Sini would be on flank and she could enhance the, the shields. And when shields deals minus forty-seven percent attack, the battle will be hard. So that's not perfect solution, but that's just idea how you can use her. Uh, deals extra damage against fire. That's another cool one. So if you would have uh, Green Tongue and opponent will take red heroes, Sini would hit them with plus fifty percent more power. So if she hits for six hundred, um, red heroes will receive nine hundred damage. That's a lot. And Elemental Link gives all ice allies plus five percent dodge chance for six turns. This effect can't be dispelled. Okay, um, that's only five percent chance, but that's still something. Sometimes it might trigger, and then it's okay. But in most cases you won't see this effect, um, triggering. Okay, on Titans, Sini is great. Um, she works like Jot or, um, Porthos from Musketeers. So if you're using Jot, Sini will be better. If you have Porthos, there's no point to build Sini just for Titans, 'cause Porthos is also five-star hero and he also deals extra damage to fire. His skill is stronger, Um, Sini is just faster. So there's no point to swap Portos for Sini. But if you don't have Portos, Sini is great on Titans. But you have to be smart and um, you need to use her um, skill with good timing. Launch her when you have a lot of blue tiles on the board. Of course, current uh, Titan um, Titans meta is broken. It's all about goblins and Gastille. But if you don't have them, Sini will be amazing. On Bloody Battles, speed matters. She's um, average, that's not perfect, but not the end of the world also. Um, she deals some okay damage, enhanced uh, shields can be useful. Of course, she's nice counter to fire heroes, and she can't be silenced. So probably because of her passives, she might be useful. On buff boosters, she's a bit better. She gives only one buff from Link, so that's not perfect. But she's a wizard. Wizard class is pretty good on buff boosters, 'cause um, opponents will have buffs, so she can deal tons of damage. And um, on Rush, she can be ready with six tiles. Her skill is not perfect for Rush, but she's immune to silence, sorry, silence and uh, mindless attack. So yeah, she can be useful. If you would, um, yeah, if you would use combo, for example, even Isarnia, like Toon Isarnia and Sini, I think they can destroy all heroes. Maybe you will need one more, uh, A O E hero to finish enemies, but Isarnia in Toon costumes is crazy. And Sini after defense down is pretty good. Also, both deals extra damage against fire, so maybe that's an option. Maybe. Overall, Sini looks really solid. Great stats, okay class, not my favorite one, but pretty good one for offensive heroes. Um, good passives, at least, uh, resist special skill blocking. Um, and okay skill. Yeah, average speed, nice A O E damage, enhancing shields, extra damage to against fire. That's pretty good, and she can be useful. If you are on Top, top level of competition, there are way better heroes. But if you're somewhere in the middle, she will be great. So, is she worth? Depends on your level. For many players, she will be amazing. So just ask yourself, if you want average speed, um, nice damage dealer that can improve your, uh, tile power. If yes, she will be good pick. And remember that she's immune to silence. That's a pretty good one. So if you struggle with, against um, heroes like Alfrike, um, Cupido, uh, Starlass, and many, many more, she's a nice option. So let me know what you think about her. If you like this video, please hit like button. Um, and if you don't want to miss future reviews or test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Um, jest trzeciego lipca. Nadal jestem na moich wakacjach w Grecji. Um, odpoczywam po wojnie z Frappé, um, ale to już czas, żeby omówić bohatera miesiąca. Jest to Sini. Ale zanim zaczniemy, dajcie łapkę w górę, jeśli jesteście nowi na kanale, pamiętajcie go subskrybować. Zaczynajmy i zobaczmy, czy Sini będzie przydatna. Sini jest czarnoksiężnikiem frakcji lodu. Um, czarnoksiężnik nie jest to moja ulubiona klasa, ale jest fajna dla ofensywnych postaci. E, jeśli dacie jej talenty, będzie miała szansę zadać dodatkowe obrażenia um, za wszystkie podbicia, które mają na sobie przeciwnicy. E, jest częścią rodziny dwa tysiące dwudziestego czwartego i to w przyszłości daje jej bonus. No i ma dwie umiejętności pasywne. Ta postać ma wrodzoną odporność na dolegliwości ze statusu, które blokują umiejętności specjalne. Okej, bardzo dobra pasywka, coraz więcej postaci z wyciszeniem, także Sini jest odporna na um, furiacki atak, furiackie leczenie, um, wyciszenie i te znaczniki strażnika od takich postaci jak chociażby Starlas czy Xandrela. Bardzo dobra pasywka. No i druga pasywka, ta postać otrzymuje plus trzydzieści procent ataku na czas trzech tur, gdy ma zredukowaną ilość many. No dobra, i to nie jest idealna rzecz, bo jej mana nadal może być zredukowana. Okej, jeśli zredukują jej tą manę, to dostanie bonus do ataku. To jest dobre w jednej sytuacji, że zredukują wam manę, ale wy macie klocki na planszy i możecie je złożyć w kolejnej jednej czy dwóch turach, a najlepiej jeszcze później użyć speca. Bo to, że dostaniecie plus trzydzieści procent do ataku, jeśli nie będziecie mieć żadnego łączenia w kolorze, nie da wam nic. To już bardziej uniwersalne jest, że dostalibyście obronę. No ale okej, jest jak jest, można to wykorzystać w niektórych walkach. Um, Ok, Sini ma tysiąc czterdzieści ataku, dziewięćset czterdzieści siedem obrony i tysiąc pięćset czterdzieści siedem punktów życia. Dosyć dobre statystyki z wysokim współczynnikiem ataku. No i Sini jest oczywiście postacią ofensywną, więc jeśli chcecie dać jej talenty, to powinniście budować ją w atak. W pełni zrobiona, z odpowiednim buildem, będzie miała prawie tysiąc sześćset ataku. Tu nie jest optymalny build. Także tysiąc sześćset to jest dobra wartość i jako drugą statystykę prawdopodobnie wybierałbym obronę. Na drugim przełamaniu zaczyna ze wzmocnieniem umiejętności specjalnej, także przez pierwsze sześć tur jej umiejętność specjalna, e, zadaje dodatkowe trzydzieści procent obrażeń, czyli jeśli bije dwieście pięćdziesiąt, to uderzy dwieście osiemdziesiąt procent. I to jest spoko, ale oczywiście musicie załadować jej umiejętność specjalną w te sześć tur. Niby się da. Ok, więc tutaj zarówno ten efekt drugiego limitu, jak i ta redukcja many, mm, że dostajecie plus trzydzieści procent ataku, no są fajne, ale tylko jeśli zdążycie ją później załadować. Ok, skupmy się na pozytywach. Sini ma średnią manę, więc potrzebuje dziesięciu klocków, żeby się odpalić. A mając, e, dwanaście procent regeneracji many, zejdziecie do dziewięciu klocków i to jest bardzo ważne. Oddział legendarny do-, daje jedenaście procent, także bez problemu można Sini z legendarnym oddziałem, e, używać, tylko musicie pamiętać, żeby dać jej te dwa procent many w talentach. Jej przyzwanie lazurowego ducha zadaje dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń wszystkim przeciwnikom, zmienia wszystkie tarcze lodu na planszy, gdy atakujący bohater rzuca specjalny czar, tarcze ż-, zyskują plus pięćdziesiąt cztery procent ataku, a gdy broniący bohater rzuca specjalny czar, tarcze tracą minus czterdzieści siedem procent ataku, zadaje dodatkowe obrażenia przeciwko ogniowi, spoiwo żywiołów daje wszystkim sojusznikom lodu plus pięć procent szans na unik na czas sześciu tur, odwołanie tego efektu nie jest możliwe. Rozbijmy to na mniejsze. Zadaje dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń wszystkim przeciwnikom. Ok, czyli postać obszarowa, dwieście pięćdziesiąt procent przy współczynniku prawie tysiąc sześćset ataku, to jest dobry wynik, także ona bije dosyć mocno, mimo tego, że ten procent nie wydaje się duży. Zmienia wszystkie tarcze lodu na planszy, ok, czyli atakujący dostaje plus pięćdziesiąt cztery procent, a jeśli ona stoi w obronie, to ten, który atakuje, czy plansze, y, klocki będą miały minus czterdzieści siedem procent ataku. Czyli efekt dokładnie taki sam, jak ma Portos czy Jot, em, z Valhalli. Więc efekt, który znamy. I jeśli używamy Sini w ataku, to te klocki będą miały ogromną moc. Jeśli stoi w obronie, to jest ciekawa opcja, bo można na przykład ustawić a, czerwonego tanka, a dać Sini na flance i teraz przeciwnik, idąc niebieskimi postaciami, jeśli takimi pójdzie, to jego klocki prawie nic nie będą robiły. Minus pięćdziesiąt procent ataku z klocka to nie jest minus pięćdziesiąt procent obrażeń, to jest więcej, bo współczynnik ataku skaluje, e, wykładniczo.
E, jeśli, um, Sini stoi w, stoi w obronie, tu się zakręciłem, nie, dobrze powiedziałem, ok, czyli jeśli ona stoi w obronie, przeciwnik weźmie niebieskie, no to te jego klocki będą prawie nic nie robiły. E, z drugiej strony, jeśli zadaje dodatkowe obrażenia przeciwko ogniowi, to mogłaby pasować również jako flanka do zielonego tanka, bo ktoś może pójść czerwonymi, a Sini w czerwone uderzy o plus pięćdziesiąt procent mocniej. Czyli jeśli bije powiedzmy sześćset obrażeń wszystkim, to ogniowi da dziewięćset obrażeń. I to już są porządne obrażenia. I spoiwo żywiołów daje wszystkim sojusznikom lodu plus pięć procent szans na unik na czas sześciu tur. E, tego nie można odwołać. No okej. No tu niestety dużym problemem jest to, że to jest tylko pięć procent, także ciężko zobaczyć, żeby to zaskoczyło i faktycznie weszło, ale jak wejdzie, to jest to na pewno coś fajnego. Okej. Sini na Tytanach jest świetna. E, jeśli macie Jota albo Portosa, to ona działa dokładnie tak samo. Jest oczywiście lepsza niż Jot. E, jeśli macie Portosa zmaksowanego, to ja bym Portosa nie wymieniał na Sini. Ok, Sini ma trochę wyższy współczynnik ataku, e, natomiast Portos bije mocniej, to podmienianie klocków działa dokładnie tak samo. Portos dodatkowo, e, tak samo jak Sini, zadaje obrażenia większe przeciwko ogniowi. Sini jest po prostu szybsza, ale to nie zmieni drastycznie waszych wyników na Tytanie. Jeśli macie Jota i myślicie, czy zrobić Sini, tak, ona da wam więcej niż Jot. Um, oczywiście te wzmocnione klocki plus pięćdziesiąt cztery procent to jest potęga na Tytanach, um, tylko musicie sprytnie tego używać. W momencie, kiedy macie e, sporo niebieskich klocków na planszy, a nie po prostu jak ona wam się załaduje. Z tym, że wiemy wszyscy, że obecna meta Tytanów jest zepsuta, bazuje tylko na goblinach, dodatkowo do, doszedł do tego Gastille, więc nieważne jaki Tytan, można bić fioletami. Um, ale jeśli nie macie drużyn tytanowych bazujących na goblinach, to Sini będzie świetna. Na krwawych jadkach szybkość ma znaczenie, ona ma średnią manę, więc to nie jest tragedia, ale nie jest rewelacja. Bije spoko, bije wszystkich, potrafi zadać dobre obrażenia, dodatkowo wzmocnić tarczę lodu bądź je osłabić, to można wykorzystać. Fajnie kontruje postacie ognia, a na spoiwo bym nie liczył. Plusem oczywiście jest też to, że nie można jej wyciszyć, więc nawet w takich sytuacjach, gdzie um, przeciwnik ma kontrolerów many, um, kontrolerów umiejętności specjalnej, to można ją brać i, i spokojnie ładować i odpalać. Na podbitych ulepszeniach no nie rzuca sama w sobie podbić, poza oczywiście spoiwem, ale klasa wojownika, przepraszam, klasa e, czarnoksiężnika jest tam całkiem niezła, z tego względu, że przeciwnik ma podbicia. Ona będzie miała podbicia, bo jej narzucicie, więc będzie już biła sama w sobie mocniej, bo będzie miała wyższy współczynnik ataku.
Przeciwnik będzie miał podbicia, więc ona uderzy jeszcze mocniej, bo użyje klasy. Czyli jest w stanie zadać dodatkowe obrażenia. Ok, to nie zadziała za każdym razem, ale potrafi zniszczyć przeciwników. No i tarcze lodu oczywiście wzmocnione czy osłabione są spoko. Także nie jest to game changer, ale jest to postać, której można tam użyć. I jeśli chodzi o szturm, no jej umiejętność specjalna nie jest za bardzo szturmowa, ale szturmowa jest jej pasywka. Nie można jej wyciszyć ani zablokować. I to jest super. Teraz e, myślałem o różnych kombinacjach, w jaki sposób można by jej używać. I wpadłem, wpadł mi do głowy taki pomysł, dobra, a jeżeli ktoś ma kreskówkową Isarnię? Isarnia bije pierwsza, e, obniża obronę, bije bardzo mocno, bo bardzo mocno i zadaje dodatkowe obrażenia przeciwko, lodo, yy, przeciwko ogniowi. Sini bije po Isarni. Dosyć mocno, szczególnie że jest po obniżeniu obrony i zadaje dodatkowe obrażenia przeciwko ogniowi. Szczerze to wydaje mi się, że żadna postać ognia, jeśli nie będzie miała jakichś zablokowanych statusów i to obniżenie obrony od Isarni wejdzie, to praktycznie każda postać ognia od tej dwójki postaci powinna zginąć. Żeby zdjąć wszystkich, to prawdopodobnie będzie potrzebna trzecia postać obszarowa. Ale to może być ciekawa kombinacja. No i tu plusem jest to, że nie można jej zablokować. To jest zdecydowanie fajna rzecz na szturmach. Podsumowując, Sini wygląda bardzo solidnie. Wysokie statystyki, szczególnie jak na Hotma. Um, bardzo dobre pasywki, przede wszystkim ta, dzięki której nie można jej wyciszyć. No efekt drugiego przełamania mógłby być lepszy, ale nadal można tego używać i fajnie wykorzystać. Średnia mana więc do przeżycia, można jej używać bez problemu z legendarnym oddziałem. No i w miarę okej umiejętność specjalna, którą można w odpowiedni sposób parować z innymi bohaterami, a, a dodatkowo ma tą podmianę klocków i wzmacnianie e, siły klocka niebieskiego, jeśli gracie Sini w ataku, i osłabianie klocka niebieskiego, jeśli Sini stoi w obronie, więc to daje pole do manewru, jeśli chodzi o różne ciekawe synergie, zarówno w ataku, jak i w obronie. I jeśli gracie na takim top, top poziomie rozgrywek, to możliwe, że jej nie potrzebujecie. Ale jeżeli gracie odrobinę niżej, to Sini może być bardzo fajnym dodatkiem do waszej kolekcji. Jest to zdecydowanie postać, której zrobienie można rozważyć, bo tak jak wspomniałem już wcześniej, wygląda bardzo, bardzo porządnie. Dajcie znać, co o niej myślicie. Um, sorki, jeśli ta recenzja była trochę chaotyczna, ale wiadomo, wakacje mają swoje prawa, więc prośba, łapka w górę i jeśli ktoś nie dał, to subek za to, że mimo wakacji wracam z recenzją. Um, życzę wszystkim miłego dnia, powodzenia w waszych przyzwaniach, trzymajcie się. Do zobaczenia.